Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego dla bliźniąt. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dla Was karty. Energia ogólna w tym miesiącu. Wisielec. Co wychodzi naprzeciw? Sześć mieczy. Co jest podstawą czytania? Podstawą tej sytuacji? Królowa buław. Co jest za nami? Gwiazda. W naszym umyśle, o czym myślimy? Dziewięć mieczy. Połowa miesiąca. Świat. Wy w tym miesiącu? Osiem monet. Sytuacje z zewnątrz i partnerzy. Czwórka monet. Nadzieje i obawy. Kochankowie. Czego nie widzisz? Dwójka kielichów. Koniec miesiąca. Śmierć. Energia ogólna. Wisielec. Człowiek na swoje życie patrzy z innej perspektywy, z innego punktu widzenia. Zatrzymał się, czeka na rozwój sytuacji. To jest również brak równowagi psychicznej, a to nie pomaga w dalszym egzystowaniu. To jest również depresja, załamanie nerwowe. Co wychodzi naprzeciw? Sześć mieczy. To jest brak dystansu do problemu. To są powikłania mające związek z chorobą. Również człowiekowi jest trudno pracować. Również mógł zrezygnować z podróży, ze spotkania. Co jest podstawą czytania czy tej sytuacji? Królowa buław. To jest takie realne spojrzenie na swoją sytuację życiową. Człowiek otrzymał pomoc albo dał tą pomoc. Człowiek zawiera nowe kontakty albo czuje przemęczenie tymi kontaktami. Tutaj, również tutaj jest pokazany nacisk przez kobietę. Co jest za nami? Gwiazda. Za nami jest nadzieja, spełnienie, sukces, który cieszył. Za nami jest popularność.
W naszym umyśle, o czym myślimy, dziewięć mieczy. To jest przemęczenie, rozmyślanie, niespanie pomocy. To też jest zamartwianie się o przyszłość, o przyszłość związku, o zdrowie. Tutaj nikt i nic nie zagraża, ale nasze lęki przejęły naszą kontrolę, przejęły nad nami kontrolę. Połowa miesiąca, świat. To jest radość, spełnienie, wyjazd. Człowiek czuje satysfakcję. Również odnajduje spokój. To może być szczęśliwe zakończenie trudnego planu, trudnego procesu. Tak, wy w tym miesiącu ósemka monet. To jest nauka, praca, systematyczna praca, praca zawodowa. To jest również rozwój osobisty. Również będziemy załatwiać sprawy związane z domem, sprawy w urzędzie. Sytuacje zewnątrz i partnerzy, cztery monety. To jest ograniczanie, ograniczenie, ściskanie, ściskanie swojego majątku. To jest chciwość, chytrość. To jest chytrość w stosunku do drugiej osoby. A z drugiej strony jest dobrobyt i stabilność finansowa. To jest ład i porządek. Nadzieje, obawy, kochankowie. To jest zazdrość, zdrada, decyzje. Człowiek stoi na rozdrożu drogi. Jeszcze nie wie, jaką drogą ma iść. Niektórzy wplączą się w romans, albo ktoś w naszym otoczeniu wplącze się w romans. Również może pojawić się trudna komunikacja między parą. Czego nie widzisz? Dwójka kielichów. Nie widzisz związku, nie widzisz związku partnerskiego, nie widzisz umowy, porozumienia, ugody. Koniec miesiąca, śmierć. Pod koniec miesiąca będziemy przechodzić dużą zmianę, zmianę poglądów, zmianę pracy czy zmianę w partnerstwie. Ta zmiana jest nieunikniona, ale ta zmiana da uwolnienie od czegoś, co dawno umarło. I ta sytuacja nie daje już satysfakcji czy przyjemności.
I tego Wam życzę. Życzę Wam dużo zdrowia, pomyślności i miłości. Dziękuję. Klara Tarot. Pozdrawiam. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.